Cześć. To miał być odcinek tylko o Sławomirze Mentzenie i o alkoholu, ale Andrzej Seweryn nagrał takie wideo.
Pamiętaj, twoje zadanie jest im przypier***lić.
No i zrodziło mi się parę przemyśleń a propos tego, więc trochę zmieniłem scenariusz. Yy, zrobimy tak. Najpierw puszczę wam to, co nagrałem wcześniej o Sławomirze Mentzenie, a potem dogram to, co dograłem później o Andrzeju Sewerynie. Mam nadzieję, że to montażowo jakoś się da ogarnąć. Zaczynamy. Pierwsza część. Ktoś nagrał Sławomira Mentzena będącego w takim oto stanie.
We are going.
Na drugi dzień po tym wydarzeniu Sławomir Mentzen nagrał film, w którym prześmiewczo parafrazuje chłopaków z baraków. To są chłopaki z baraków,
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do piątej rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napier...
a to Sławomir Mentzen.
Strasznie wczoraj zachlałem. Piłem piwo do piątej rano. Film mi się urwał, jak stałem na Nowym Świecie. Teraz mnie głowa boli.
No i dzisiaj komentarz w tej sprawie. Na początku może się przedstawię.
Chleje pan?
Chlałem. Na telefonach pewnie wielu moich znajomych ze studiów i z czasu trochę późniejszego jest pewnie kilkanaście filmów, w których bardziej kompromituje się niż Sławomir Mentzen na wyżej umieszczonym filmie. Dlaczego o tym mówię na wstępie? Ano dlatego, że chcę, żebyście wiedzieli, że ja absolutnie w tej sprawie nie stawiam się jako wzór, który będzie świętoszkowato wskazywał Sławomira Mentzena i go pouczał. Nie mam w ogóle ku temu podstaw i nie chcę tego robić. I to jest pierwsza część mojego przedstawienia się. Dzień dobry. Druga część mojego przedstawienia jest taka, że już nie chleję. To znaczy od sierpnia tamtego roku nie wypiłem alkoholu, ale picie alkoholu przez innych mi nie przeszkadza. Naprawdę nie mam w serduszku żadnego poczucia wyższości moralnego, nie wiem, nie czuję się lepszy od tych, którzy piją. Nie podpisałem też żadnej krucjaty. Nie zaszyłem się, nie pochodzę z domu alkoholowego. Uznałem, że ja po prostu alkoholu nie potrzebuję do życia. Dlaczego to mówię? Ano dlatego, żebyście nie pomyśleli, że jestem jakimś nowo nawróconym abstynentem neofitą, który teraz z poczucia właśnie wyższości będzie mówił, jaki to alkohol jest okropny i w ogóle wszyscy, którzy pijecie, jesteście źli i nawróćcie się. Nic z tych rzeczy. Po trzecie wreszcie, nie chodzi w tym filmie o Sławomira Mentzena. To zjawisko, o którym chcę dzisiaj powiedzieć, nie ma żadnych barw partyjnych, religijnych i jakichkolwiek. A teraz uwaga, będę mówił, co to za zjawisko, jak je sobie obserwuję i jak je sobie nazywam. Otóż nazwałem to zjawisko kulturą chlania. I teraz, jak przedstawia się tak zwana kultura chlania w tym zdjęciu i na tym filmie? Nie jest w mojej opinii W tych wydarzeniach, które tutaj widzicie, największym problemem to, że ci oto panowie wprowadzili się w stan upojenia. Co mam na myśli mówiąc, że to nie jest największym problemem? Otóż na pewno nie mam na myśli to, że upijanie się chwalę. Nie, nie chwalę. Uważam upijanie się za coś złego, słabego, za coś w ogóle nie rozwijającego człowieka i nie budujące dobra w nim i w innych. To upijanie się jest dla mnie pierwszą częścią tej kultury chlania. Także to jest problem, oceniam to jako coś negatywnego, ale moim zdaniem to jeszcze nie jest największy problem. Dlaczego nie największy? Ano dlatego, że każdy z nas w jakiejkolwiek dziedzinie, nie tylko w dziedzinie picia alkoholu, jego nadużywania, w jakiejkolwiek dziedzinie, ma prawo do upadku, grzechu, błędu. Kurczę, jeśli jesteście ludźmi, to na pewno zrobiliście w życiu jakiś błąd. Ja jestem zdecydowanie zwolennikiem miłosiernego patrzenia na upadającego człowieka. Raczej staram się tę osobę usprawiedliwić, szukać przyczyn tego zachowania, szukać podłoża tego złego zachowania, a nie przychodzić z kijem na tego człowieka. Na przykład w tej sytuacji ze Sławomirem Mentzenem. Zgaduję, że Sławomir Mentzen jest przepracowany, bo jest kampania wyborcza, pewnie zajeżdża się fizycznie i zgaduję, że nawet, kurczę, nie wypił dużo tego alkoholu, że zwykle jak nie jest przemęczony, to pewnie ta ilość alkoholu mu nic nie robi, ale tym razem, bo był na przykład zmęczony, ta mała ilość alkoholu sprawiła, że właśnie wyglądał tak, jak wyglądał. Przeliczył się, popełnił błąd, poniósł go melanż, cokolwiek. To jest, no, ludzkie, zdarza się. I takiemu Mentzenowi, takiemu Samołykowi należy się naprawdę zrozumienie i przebaczenie. Tylko uwaga, tutaj dochodzimy do drugiej części czegoś, co nazwałem kulturą chlania. Tą drugą częścią kultury chlania jest wszelkiego rodzaju usprawiedliwianie, upijania się, wszelkiego rodzaju oswajanie jakąś otoczką, he, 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 no zachlałem, że to jest normalna, absolutnie wręcz nawet pozytywna część w ogóle swojego życia, żeby po prostu się zachlać, w ogóle bez jakiegokolwiek dostrzegania, że zrobiło się coś złego, bez jakichkolwiek przejawów samokrytyki.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Dobra, nawet niech będzie ten, rozumiem, TikTok, shorty i w ogóle spoko, kumam. Ale do tego może jakaś wiadomość taka, hej, wiecie co, upijanie się to nie jest spoko, nie róbcie tak, przesadziłem, sorry.
Tyle. A, no i jeszcze poseł Berkowicz, oczywiście usprawiedliwiający kolegę, że zachlał, no bo hehe urodziny. I to jest dla mnie taki kompleksowy przykład budowania kultury chlania, czyli chlanie i usprawiedliwianie chlania. Te wszystkie, wiecie, hehe zachlałem, te oswajanie przegięć, te pijackie gry, te milionowe zasięgi ludzi pijących na TikToku, challenge alkoholowe, te reklamy wódki dla dzieci. To wszystko moim zdaniem, według mojej definicji kultury chlania, sprawia, że tkwimy w tym przygaszeniu, w tym ciągłym usprawiedliwianiu, bo wszyscy, bo każdy, bo tak jest, bo taka jest kultura, bo zachlałem, hehe. Ja chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy, yy, za które, nie wiem jak to powiedzieć, no ale obwiniam alkohol najbardziej i to jest w ogóle, szczerze mówiąc, główna rzecz, dlaczego ja nagrywam ten odcinek, bo jest we mnie jakaś taka gorąca niezgoda na to, co alkohol robi z innymi ludźmi i robił ze mną. Takie życie na fazie, nawet można byłoby z zewnątrz powiedzieć, że niewinne, po prostu sprawia, że człowiek pełen talentów, umiejętności, inteligencji, wiedzy po prostu na oczach gaśnie. Albo przynajmniej porównałbym to do czegoś takiego, że nie wiem, kajdanki mu są związane. Jak no, generalnie może robić różne rzeczy, ale nie może w pełni się wyzwolić. Tak jakby ktoś temu człowiekowi z tym wielkim jego potencjałem założył jakiś klosz nad nim. Jak alkohol sprawia, że gorzej kochamy albo nie kochamy, że zaniedbujemy mnóstwo spraw w naszych relacjach. Nawet sobie z tego często nie zdajemy sprawy. Może i mam jakieś staroświeckie podejście do autorytetów, no ale takie mam. Po prostu wydaje mi się, że od osób wpływowych, które mają wpływ właśnie na osoby młode, od influencerów, mam prawo oczekiwać tego, że będą promowały etycznie pozytywne postawy, a nie no, usprawiedliwianie upijania się. Mam prawo też oczekiwać, że raczej będą wspominali o tym, jak łatwiutko jest wejść w mechanizm regulowania emocji alkoholem, a jak trudno jest z niego wyjść, jak dobrze jest sumienia posłuchać, a nie go zapijać, czy wreszcie może mówić o tym, że na przykład, nie wiem, to, że się kupuje w Polsce trzy miliony małpek dziennie, to może jednak jest jakiś problem i warto zwrócić na to zjawisko uwagę. A szczególnie w ogóle od osób, które są związane właśnie ze środowiskiem chrześcijańskim, katolickim, konserwatywnym, oczekuję, żeby mówiły raczej o cnocie umiarkowania, czyli roztropnej umiejętności korzystania z dóbr doczesnych, a nie śmieszkowania czy usprawiedliwiania nieumiarkowania.
Ludzie, budujmy się ku wzrostowi, budujmy się wzajemnie ku rozwojowi, a nie ku skarłowaceniu naszego ludzkiego potencjału. Proszę, nie dajcie się kulturze chlania, wspierajcie kulturę umiarkowania.
Chleje pan?
Nie, ja bym tego nie nazwał chlaniem. Czasami tam wypije się do kolacji.
No i obiecane parę słów w kontekście nagrania Andrzeja Seweryna.
Tym wszystkim Trumpom, Kaczyńskim, Orbanom, pier... Rozumiesz, trzeba przypierdolić.
I może na wstępie powiem to, co przy Sławomirze Mentzenie, że agresja, tak samo jak picie alkoholu, nie ma w ogóle żadnych barw politycznych. Tu naprawdę nie chodzi o to, że ja wam, nie wiem, pokazuję jakieś dwa stronnictwa, akurat teraz opozycyjne i Konfederacja, czyli też opozycja, no i że właśnie mówię, to nie widzicie, to są źli, to głosujcie na tych innych. Nie, absolutnie nie. W sensie, że głosujcie na kogo tam chcecie. Ja chcę tylko mówić o pewnym zjawisku, które przejawia się we wszystkich y, zachowaniach. Także, tak jak cały czas podkreślam, w moich zachowaniach. Ja nie jestem nauczycielem moralności albo czegokolwiek. Ja chcę być uczniem i dzielę się tym, co usłyszałem od mojego mistrza. Kropka.
Żadnych dialogów chrześcijańskich, żadnego tam, wiesz, rozumienia, debaty, prawda, porozumienia. Nie, kur... Przypierdolić.
Raz na jakiś czas pewnie słyszycie, że chrześcijaństwo to jest taka, takie naiwniactwo trochę, nie? Takie dla słabych, że katolicy z tą swoją taką deklaratywną miłością do nieprzyjaciół, no to są takie pięknoduchy. Słabeusze życiowi, no tak jak powiedziałem, naiwniacy, a tu trzeba, wiecie, przypier... No to znowu właśnie, ja powiem może, co ja nauczyłem się o chrześcijaństwie i czego doświadczyłem, a wy ocenicie według swojej wiedzy i rozeznania i sumienia, kto tu jest kozakiem, a kto tu jest słabeuszem, ok?
Jest tu jakiś cwaniak?
Obejrzyjcie ten wykład, on jest o tym wyczerpująco i pięknie, a u mnie będzie upraszczająco. Zapraszam. W ogóle o co chodzi z tym filmem Andrzeja Seweryna? Generalnie chodzi o to, jak reagować na zło. Co robić, gdy spotyka nas y, zły człowiek, jak go tak nazywamy, tak go pojmujemy, albo spotyka nas jakieś złe zachowanie ze strony jakiegoś człowieka. Co powinniście robić, to zdecydujecie sami. Ja tylko powiem, czego nauczyła mnie biblijna perspektywa. Otóż są, upraszczając, cztery stadia reagowania na zło. To jest taka oś. Od najbardziej, nazwijmy to, pierwotnego, prymitywnego, takiego na początku drogi wychowania, reagowania na zło, do najbardziej szlachetnego, najpiękniejszego, etycznie wzorcowego reagowania na zło. I tak, pierwszym, tym najbardziej pierwotnym i prymitywnym sposobem reagowania na zło jest odpowiadanie na zło jeszcze większym złem niż to, które nas spotkało. Czyli na przykład ktoś nam zrobił siniaka, to my go zabijemy.
Drugie, wyższe stadium reagowania na zło, już zobaczcie, trochę bardziej szlachetne według Biblii, czyli reagowanie na zło takim samym złem, czyli oko za oko, ząb za ząb. Kolejny, trzeci, wyższy sposób reagowania na zło to nieodpowiadanie złem na zło, ale proszenie Boga o dokonanie, wymierzenie sprawiedliwości. I wreszcie czwarty, ostatni sposób reagowania na zło, ten, do którego jesteśmy wezwani według chrześcijaństwa, to odpowiadanie miłością na zło, odpowiadanie dobrem na zło. To jest, powiedzmy sobie, owoc człowieka, który się rozwinął, który właśnie rozkwitł, który osiąga świętość. Tej czwartej postawy, jak pewnie się domyślacie, nauczył nas Jezus Chrystus. Przejawia się w to całym Jego postępowaniu, w Jego nauce, a szczególnie w takich fragmentach. Gdy mówi o tym, żeby modlić się za tych, którzy nas prześladują, gdy mówi o miłowaniu naszych nieprzyjaciół, gdy wzywa do tego, by dobrze czynić tym, którzy nas nienawidzą, gdy mówi, żeby błogosławić tym, którzy nas przeklinają i modlić się za tych, którzy nas oczerniają. Oto jest chrześcijaństwo. Nauka Chrystusa, rzecz zadana nam do postępowania, do naśladowania Jezusa Chrystusa. I teraz proszę bardzo, to jest podejście biblijne, to jest podejście chrześcijańskie, a wy już zdecydujcie, co jest bardziej adekwatne, odpowiednie, co jest łatwiejsze, czy łatwiej jest nienawidzić, czy łatwiej jest kochać, czy odpowiadać jest lepiej dobrem na zło, czy podejście skończyło się już po dobroci, teraz będziemy odpowiadać przypier, czy to jest postawa pójściem w rozwoju do przodu, czy, rasem, czy raczej regresem, cofaniu się w tym etycznym, moralnym rozwoju. Dla wszystkich, którzy mają coś takiego, że nawet myślą, że okej, ja bym chciał kochać swojego nieprzyjaciela, odpowiadać dobrem na zło, ale po prostu nie dorastam. Dla mnie to jest za trudne. To to jest w ogóle yy, dla takich osób taka super wiadomość, że to w ogóle samemu się nie da, że nie da się tak spiąć, że tak, o ja dobro tego, co będę nienawidził, coś teraz zepnę i teraz go będę kochał, go będę go kochał. I tak zaklinał cały czas rzeczywistość, zaklinał rzeczywistość i wpadał w jakiś nerwicowy perfekcjonizm. Nie da się, po ludzku. Ale chrześcijaństwo odpowiada, Kościół mówi, po to jest łaska, po to jest Pan Bóg, jeżeli można tak powiedzieć. Po to, o to chodzi w życiu chrześcijańskim, żeby w swoim stuprocentowym działaniu, tyle na ile możemy, nie zatrzymywać się, ale współpracować z łaską, z Panem Bogiem.
Oddawać kolejne przestrzenie naszego życia jego działaniu. I najpiękniejsze jest w to, że w zasadzie to my wybieramy, w którą stronę idziemy. Chciałbym Wam przytoczyć przepiękną, moim zdaniem, autentyczną historię z książki Świątynia Państwa Gajdów. Prawdziwa historia o Wild Billu Codim. To jest relacja o nim. Był on jednym z więźniów, ale najwidoczniej nie przebywał w obozie zbyt długo. Mowa o obozie koncentracyjnym w pobliżu Wuppertalu. Miał wyprostowaną sylwetkę, jasne oczy i niespożytą energię. Choć Wild Bill pracował piętnaście szesnaście godzin dziennie, nie było po nim widać oznak znużenia. Kiedy my padaliśmy ze zmęczenia, w niego wstępowały nowe siły. Z jego twarzy biła litość dla towarzyszy niedoli i po ten blask przychodziłem, kiedy opuszczała mnie odwaga. Zdumiałem się więc bardzo, że pewnego dnia na biurku przede mną znalazł się, znalazły się papiery Wild Billa. Był on w obozie od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Sześć długich lat żył na tych samych głodowych racjach i spał w tych samych dusznych i trapionych chorobami barakach, co pozostali więźniowie, ale nie wyrządziło mu to najmniejszej fizycznej ani duchowej szkody. A teraz Wild Bill. Mieszkaliśmy w Warszawie w żydowskim sektorze. Moja żona, nasze dwie córki i nasi trzej mali chłopcy. Kiedy Niemcy dotarli do naszej ulicy, postawili wszystkich pod murem i otworzyli ogień z broni maszynowej. Błagałem, żeby pozwolili mi umrzeć z moją rodziną, ale wcielili mnie do grupy roboczej, bo mówiłem po niemiecku. Przerwał swoją opowieść, być może dlatego, że jego żona i pięcioro dzieci znów stanęły, stanęły mu przed oczami. Musiałem wtedy zdecydować, ciągnął dalej, czy poddam się nienawiści do żołnierzy, którzy to uczynili. To była naprawdę łatwa decyzja. Byłem adwokatem. Podczas mojej praktyki zbyt często widziałem, co nienawiść może zrobić z umysłami i ciałami ludzkimi. Nienawiść zabiła sześć najdroższych mi osób. Dlatego też zdecydowałem, że przez resztę mojego życia, czy będzie to parę dni, czy wiele lat, będę kochać każdego człowieka, którego spotkam.